Cześć, z tej strony Łukasz Zając. Witam Was na moim kanale, gdzie zajmujemy się naprawami samochodów oraz odczytywaniem i analizą kodów błędów podczas diagnostyki. Jeśli chcesz wiedzieć, co naprawdę oznaczają te tajemnicze liczby na ekranie, to jesteś we właściwym miejscu. Subskrybuj, żeby być na bieżąco z nowymi filmami. A teraz przechodzimy do dzisiejszego tematu.
Kod usterki P007C brzmi jak obwód czujnika niskiej temperatury chłodnicy powietrza doładowującego, Bank 1. Często w oprogramowaniu skanera OBD2 nazwa może mieć angielska pisownię Charge Air Cooler Temperature, CACT, Sensor Circuit Low, Bank 1. Opis techniczny i dekodowanie błędu P007C. Kod diagnostyczny P007C to ogólny kod błędu, który dotyczy pojazdów z czujnikiem temperatury chłodnicy powietrza doładowującego. Mimo że jest on ogólny, dokładne kroki naprawy mogą się różnić w zależności od marki i modelu. Turbosprężarka to pompa powietrza używana do wtłaczania powietrza do silnika. Składa się ona z dwóch połączonych ze sobą części, turbiny i sprężarki. Turbina jest podłączona do kolektora wydechowego, gdzie jest napędzana przez spaliny. Sprężarka jest połączona z wlotem powietrza. Oba SA połączone wałem, więc gdy turbina się obraca, sprężarka również się obraca, umożliwiając zasysanie powietrza do silnika. Wiele silników jest wyposażonych w chłodnicę powietrza doładowującego, znana również jako chłodnica międzystopniowa. Chłodnice powietrza doładowującego mogą być typu powietrze-ciecz lub powietrze-powietrze, ale wszystkie SA przeznaczone do chłodzenia powietrza dolotowego. Czujnik temperatury chłodnicy powietrza doładowującego CACT służy do pomiaru temperatury, a tym samym gęstości powietrza wychodzącego z chłodnicy. Informacje te SA przesyłane do modułu sterującego skrzyni biegów PCM. Moduł sterujący porównuje otrzymane informacje z temperatura powietrza dolotowego w celu określenia wydajności chłodnicy powietrza doładowującego. Kod P007C jest ustawiany, gdy moduł PCM wykryje niski sygnał w obwodzie czujnika temperatury chłodnicy powietrza doładowującego, Bank 1. W silnikach wielozespołowych Bank 1 odnosi się do grupy cylindrów, w której znajduje się cylinder numer 1. Objawy usterki. Głównym objawem usterki P007C dla kierowcy jest zapalona lampka MIL, Malfunction Indicator Light. Jest ona również określana jako lampka kontrolna silnika lub po prostu lampka kontrolna silnika. Może również objawiać się jako zapaleniem się lampki kontrolnej Check Engine na panelu sterowania, kod zostanie zapisany jako usterka. Słabe osiągi silnika i zmniejszona moc. Zwiększone zużycie paliwa. Może zostać aktywowany tryb awaryjny. Jeśli obecny jest filtr cząstek stałych, regeneracja filtra może być zablokowana. Usterka P007C jest uważana za poważna, ponieważ wpływa na bezpieczeństwo i właściwości jezdne pojazdu.
Zignorowanie usterki może skutkować kosztownymi naprawami, dlatego zaleca się jak najszybsze usunięcie problemu. Przyczyny błędu. Kod P007C może oznaczać, że wystąpił jeden lub więcej z poniższych problemów: uszkodzony czujnik temperatury chłodnicy powietrza wylotowego KACT. Przerwa w obwodzie sygnału czujnika KACT. Korozja lub uszkodzenie złacza elektrycznego. Usterka uziemienia lub awaria napięcia. Uszkodzona chłodnica powietrza wylotowego. Czasami przyczyna jest wadliwy moduł PCM. Jak usunąć lub skasować kod błędu P007C? Kilka sugerowanych kroków do rozwiązywania problemów i korygowania kodu błędu P007C. Podłącz skaner OBD2 do gniazda diagnostycznego samochodu i odczytaj wszystkie zapisane dane i kody błędów. Przed kontynuowaniem diagnostyki kodu P007C należy skorygować wszelkie inne błędy, które mogą występować. Sprawdź okablowanie elektryczne związane z czujnikiem temperatury chłodnicy powietrza doładowującego KACT pod kątem zwarć, przerw i uszkodzeń. W razie potrzeby napraw lub wymień przewody, które są zwarte, przerwane, uszkodzone lub skorodowane. Sprawdź złacze czujnika pod kątem poluzowania i korozji. Przetestuj czujnik KACT, jeśli jest uszkodzony, wymień go. Sprawdź chłodnicę powietrza wylotowego i w razie potrzeby napraw lub wymień. Jeśli problem nie ustąpi, sprawdź i w razie potrzeby przeprogramuj lub wymień moduł sterujący PCM. Diagnozowanie i rozwiązywanie problemów. Diagnozowanie błędu P007C można rozpocząć od wizualnej kontroli czujnika temperatury chłodnicy powietrza doładowującego i powiązanego okablowania. Poszukaj luźnych połaczeń i uszkodzonych przewodów. Sprawdź również wzrokowo chłodnicę powietrza doładowującego i kanały. W przypadku stwierdzenia uszkodzenia należy je naprawić, a następnie skasować kod i sprawdzić, czy powróci. Testowanie obwodu za pomocą narzędzia diagnostycznego. Sprawdź parametry danych czujnika temperatury chłodnicy powietrza wylotowego. Wyłacz czujnik KACT, wartość na narzędziu diagnostycznym powinna spaść do bardzo niskiej wartości. Po podłaczeniu zwórki do zacisków, narzędzie diagnostyczne powinno pokazywać bardzo wysoką temperaturę. Jeśli tak jest, problem dotyczy czujnika, a nie obwodu lub modułu PCM. Sprawdź czujnik, odłacz złacze od czujnika temperatury chłodzenia powietrza wylotowego. Następnie zmierz rezystancję między dwoma kablami czujnika za pomocą multimetru cyfrowego ustawionego na OHMI. Uruchom silnik i obserwuj wartości. Powinny one zmniejszać się płynnie w miarę rozgrzewania się silnika. Sprawdź wskaźnik temperatury silnika na desce rozdzielczej, aby upewnić się, że silnik osiągnął temperaturę robocza. Jeśli temperatura silnika wzrośnie, ale rezystancja KACT nie zmniejszy się, czujnik jest uszkodzony i należy go wymienić. Po usunięciu usterki problem z błędem P007C powinien zostać rozwiązany.
W jakich pojazdach problem ten występuje najczęściej? Problem z kodem P007C może wystąpić w różnych samochodach, ale zawsze istnieją statystyki, w których ten błąd występuje najczęściej. Oto lista niektórych z nich: Audi, BMW, Chevrolet, Ford, EcoSport, Mercedes-Benz, Mitsubishi, Opel, Toyota, Volkswagen przy kodzie usterki P007C czasami można znaleźć inne usterki. Najczęstsze z nich są następujące: P007A, P007B, P007D, P007E, P007F.